Witam, dzisiaj mamy 6 maj 2017 i pierwsze maślaczki u mnie w Jaworznie jak zwykle. Coś w tamtym roku koźlarze 7 maja tam filmik był, a w tym roku maślaczki. Koźlarza jeszcze na chwilę obecną nie znalazłem, ale maślaczki nagrywam, bo znalazłem. Proszę. To moje maślaczki. Weźmiemy tutaj, pokażemy kilka. W sumie chyba trzy tutaj tak na szybko wypatrzyłem. O. Także już pierwsze maślorki mamy w 2017. Chociaż tam już doniesień było sporo, ale ja mówię, że tu w Jaworznie u mnie pierwsze maślaczki się pojawiły. Weźmiemy tego maślaczka. Proszę zobaczyć. Tutaj zaraz położymy. Do jakiegoś fajnego zdjęcia. Do jakiegoś fajnego zdjęcia. Myślę, że każdy już teraz może sprawdzać, skoro już się u mnie pojawiły i wiem, że na północy też Polski. Proszę sprawdzać swoje miejscówki, te najbardziej pewne, z dużym nasłonecznieniem. U mnie to jest taki teren, jak widzicie. Poprosili mnie, żebym też pokazywał czasami teren, na jakim znajduję. W tą stronę pokażę tak. Ale bardzo mnie ucieszyły pierwsze maślaki. Pozdrawiam wszystkich, kto tam śledzi mój kanał. Na grupie już tam nic nie będę podlinkowywał, ale teraz jeszcze u siebie na kanale będę to utrzymywał. Pozdrawiam.